Michał Cichoń, witam Państwa. Dzisiejsze wydanie Faktów poświęcone będzie specyficznemu reportażowi, który skupi się na roli Parlamentu Krajowego w Unii Europejskiej. Jakie są jego zadania? Co będzie robiła Polska podczas sprawowania przewodnictwa w Unii Europejskiej? To wszystko i wiele więcej w reportażu Sandry Masłowskiej.
Za trzy sekundy wpadniesz w głęboki sen. Gdy się obudzisz, twoja wiedza okaże się bezcenna dla ludzkości całego świata.
Liceum Ogólnokształcące, dwudziestego siódmego października, lekcja wiedzy o społeczeństwie.
Może ktoś zna podstawowe instytucje Unii?
Mimo pozorów nie martwi nas ta sytuacja. Jesteśmy tu po to, aby zainteresowanie Unią Europejską wzrosło. Wśród młodzieży i nie tylko. Apel do wszystkich, którzy chcą poszczycić się głębszą wiedzą. Usiądźcie proszę wygodnie, zrelaksujcie się i pozwólcie swojemu umysłowi wchłonąć wszystkie informacje. Zaczynamy. Unia Europejska posiada wiele instytucji, których zdefiniowanie często jest kłopotliwe dla uczniów.
Funkcjonowanie Unii Europejskiej, struktury Unii Europejskiej, a także współpraca parlamentów krajowych z Parlamentem Europejskim to wciąż trudne zagadnienia dla naszej młodzieży.
Dzięki dyrekcji naszego liceum imienia Cypriana Kamila Norwida w Będzinie skontaktowałyśmy się z panem senatorem Zbigniewem Meresem, aktywnym polskim parlamentarzystą. Jednak aby bardziej wnikliwie przyjrzeć się roli parlamentów krajowych w Unii Europejskiej, dotarłyśmy do pani Małgorzaty Handzlik.
Parlamenty krajowe spełniają bardzo istotną rolę w Unii Europejskiej.
Jeżeli chodzi o funkcję parlamentów, o funkcję kontrolną parlamentów krajowych w stosunku do instytucji unijnych, to chciałabym powiedzieć, że funkcję kontrolną sprawuje sam parlament lub w jego imieniu Komisja do Spraw Europejskich.
We wszystkich parlamentach narodowych powołano takie komisje. Biorąc pod uwagę funkcje kontrolne, możemy wywnioskować, że nie tylko parlamenty muszą być podporządkowane pewnym zasadom i prawom, ale także Unia Europejska jest zobowiązana do regularnych sprawozdań z nowych działań i zmian. Parlamenty krajowe pełnią również funkcje kreacyjne, czyli
W zależności od rozwiązań wewnętrznych silniej lub słabiej wpływają na obsadę niektórych stanowisk w Unii Europejskiej.
wiele krajów zabiega o członkostwo w Unii Europejskiej. Czy aktualni członkowie mają wpływ na przyjęcie nowego państwa do Unii?
Kiedy kraj kandydujący do Unii Europejskiej spełni podstawowe wymogi oraz przeprowadzi pomyślne na swoim terenie referendum krajowe, wówczas do głosu przystępują parlamenty narodowe poszczególnych państw członkowskich i gdy wszystkie parlamenty narodowe poszczególnych państw członkowskich oraz Parlament Europejski wyrażą zgodę na przyjęcie danego państwa do Unii Europejskiej, dopiero wówczas ten traktat akcesyjny może wejść w życie. Rola parlamentów krajowych w procesie przyjmowania nowych członków jest zatem bardzo duża.
Polska sprawuje prezydencję w strukturach unijnych. Pytając, czy dzięki temu zauważalny jest wzrost znaczenia Polski w Unii Europejskiej, pani Małgorzata Handzlik odpowiada.
Rola polskiego parlamentu jeszcze przed rozpoczęciem przez nasz kraj przewodnictwa we Wspólnocie Europejskiej była więc bardzo duża. Przed oficjalnym początkiem prezydencji w naszym parlamencie gościło wiele, wielu znakomitych przedstawicieli Parlamentu Europejskiego. Widać zatem, że rola parlamentu była istotna jeszcze przed polską prezydencją, a teraz, kiedy nasz kraj przewodzi Unii Europejskiej, jest ona równie ważna i znacząca ze względu na jej specyficzny i historyczny charakter.
Czy w ogóle warto być członkiem Unii Europejskiej? Pani Handzlik odpowiada stanowczo tak.
Korzyści, jakie wypływają z członkostwa Polski w Unii Europejskiej, jest ich bardzo wiele. Na pewno są to fundusze strukturalne, czyli pieniądze i to widzimy w całym naszym kraju, jak bardzo nasz kraj się rozwija. To strefa Schengen, czyli możliwość poruszania się bez potrzeby posiadania paszportów po całej Unii Europejskiej.
Żeby tak jak pani Handzlik wyrazić swoje zdanie na temat korzyści wynikających z członkostwa w Unii Europejskiej, niezbędne jest posiadanie podstawowej wiedzy na temat jej funkcjonowania. Myślę, że ten materiał pozwolił zrozumieć kilka faktów dotyczących Unii Europejskiej. Rozmowa z panią Handzlik została podsumowana zdaniem.
Rola parlamentów krajowych w Unii Europejskiej jest zatem bardzo istotna, gdyż pozwala ona na kontrolowanie i kreowanie przyjmowanych aktów prawnych.
I tym wnioskiem możemy zakończyć nasz reportaż. Dziękuję bardzo.
Gdzie muzyka?
I guess I just lost my husband. I don't know where he went. So I'm gonna drink my money. I'm not gonna pay his rent. I got a brand new.